Witam wszystkich widzów. Kolejny filmik z cyklu Płaska Ziemia, okrągła, a może też niebocentryczna. A więc to, co tu teraz widzimy, to te promienie. Głównie rozchodzi się o te chmury i promienie. Czy jak waszym zdaniem jest? Czy takie promienie mogłyby być od Słońca oddzielonego, oddalonego od Ziemi o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów? Czy to by mogło właśnie tak wyglądać? Szczególnie te promienie i te podświetlone chmury z tej strony. Według mojej opinii wygląda, że te chmury podświetlone są wyżej od tych chmur właśnie tutaj ciemnych, za którymi chowa się słońce. Jeśli uważacie, że coś jest na rzeczy, że znacie temat, napiszcie ewentualnie w komentarzu, co myślicie, czy macie podobne poglądy jak wielu innych, że to słońce tak naprawdę jest blisko nas, że wcale nie jest oddalone o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów, tylko jest bardzo bliziutko. I czy słońce oddalone o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów mogłoby właśnie rzucać takie promienie i podświetlać w ten sposób chmury? Napiszcie w komentarzach, jeżeli macie na to ochotę, nie? Bardzo ładny widok. Daje dużo do myślenia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.